Ruszyło głosowanie na projekty zgłoszone do kolejnej edycji budżetu obywatelskiego. Caritas Diecezji Radomskiej zachęca do pomocy seniorom. Za nami trzecia edycja ogólnopolskiego turnieju w Counter Strike'a. 1 czerwca rozpoczęło się głosowanie na projekty zakwalifikowane do budżetu obywatelskiego na 2019 rok. Głos na konkretną inwestycję lub działanie społeczno-kulturalne można oddać na wiele sposobów.
Przez cały czerwiec zarówno w tych stacjonarnych punktach tradycyjnie, czyli w urzędzie, w Centrum Organizacji Pozarządowych, czy też przy urnach mobilnych, bo radomianie zgłaszają się po to, żeby pracownicy urzędu pojechali do nich i umożliwili im głosowanie, to ja zawsze gorąco zachęcam konsultacje.radom.pl. Najprościej wejść na stronę internetową, przejrzeć sobie spokojnie projekty w domu, gdzie nikt nam nie będzie w tym przeszkadzał.
W sumie na karcie do głosowania znalazło się 205 projektów podzielonych na różne obszary miasta.
1 200 000 złotych na obszar ogólnomiejski. To zmiana, bo tutaj rzeczywiście duże inwestycje mogą przejść w głosowaniu, czy duże projekty miękkie, bo to też nie jest powiedziane, że to muszą być twarde inwestycje. W każdym z 5 obszarów po 600 tysięcy do podziału i wyłączony zupełnie obszar tak zwany instytucjonalny.
Chodzi tu m.in. o projekty związane z budową przyszkolnych boisk sportowych. Wyniki głosowania zostaną przedstawione pod koniec lipca. Caritas Diecezji Radomskiej zachęca do włączenia się do rządowego programu na rzecz aktywności społecznej osób starszych na lata 2014-2020. Osoby zainteresowane udzielaniem pomocy seniorom mogą zgłaszać się bezpośrednio do Caritas.
Mamy dwa biura. Jedno biuro znajduje się tutaj na ulicy Kościelnej. Drugie biuro mamy w terenie, w rejonie jest w Kozienicach przy parafii Świętego Krzyża. I jeżeli byłyby osoby zainteresowane i chętne, które chciałyby włączyć się w tenże program i nieść swoją pomoc osobom starszym, tak zwanym seniorom, bardzo serdecznie zachęcamy do tego.
Program ma przede wszystkim zwiększyć aktywność osób starszych.
Główne założenia programu to poprawa jakości i poziomu życia osób starszych dla godnego starzenia się poprzez aktywność społeczną, zwiększenie dostępności również usług takich samopomocowych, zwiększenie usług opiekuńczych na rzecz samopomocy i samoorganizacji. Dzisiaj osoby, które są po 60 roku życia, często spędzają wolne dni, jeżeli takie mają, w domu, gdzieś w zamknięciu, przed telewizorem. My chcemy zachęcić takie osoby, żeby wyszły z mieszkań, zachęcić do tego, aby spotykały się w grupach.
W ramach projektu będą organizowane liczne szkolenia dla wolontariuszy, jak również spotkania integracyjne, które mają posłużyć wymianie doświadczeń.
90 graczy z całej Polski przystąpiło do rywalizacji w turnieju e-sportowym w Counter Strike Global Offensive. Pula nagród całej imprezy wynosiła ponad 2000 zł. Organizatorem trzeciej edycji zmagań było radomskie Technikum TEP Edukacja.
Dzisiejszego dnia poziom jest moim zdaniem umiarkowany na średnim poziomie, ponieważ tutaj mamy kolejność zgłoszeń, tak, więc tutaj drużyny są i poziomu profesjonalnego, i średniego. Jutrzejsze rozgrywki, wiadomo, po wykruszeniu tutaj słabszych drużyn będą na chyba najwyższym poziomie.
Turniej cieszył się dużym zainteresowaniem graczy.
Rejestrację zamknęliśmy w 20 minut niespełna.
Organizację i przebieg całego turnieju pozytywnie oceniali uczestnicy.
Myślę, że organizacyjnie dosyć ciekawie to wygląda. Mamy podzieloną strefę dla graczy oraz dla widzów na dwóch różnych piętrach. Organizacyjnie myślę, że całkiem spoko to wygląda.
Gracze zwracali również uwagę na to, że organizowanie turniejów e-sportowych w Radomiu może tylko pomóc w promocji tej dyscypliny.
Promocja tego jeszcze nie jest tak w social mediach zrobiona, żeby więcej ludzi się tutaj zebrało. Natomiast wydaje mi się, że rozwój tego sportu może jakoś wpłynąć na to, że w Radomiu coś więcej się będzie działo w tym kierunku.
Ostatecznie zwycięzcą imprezy został CRTS, który w finale pokonał zespół Original and Sexy. Trzecie miejsce wywalczyli zawodnicy Anti-Hype.
Na zbliżający się weekend chciałabym zaproponować książkę hiszpańskiej autorki pod tytułem Rosyjska namiętność. Rosyjska namiętność to historia wielkiego rosyjskiego kompozytora Siergieja Prokofiewa. Właściwie opowieść jego kochanki, muzy i żony. Lina po raz pierwszy zobaczyła Siergieja Prokofiewa na koncercie w Nowym Jorku. Już wówczas zakochała się w jego muzyce i sposobie grania. Bardzo szybko uświadomiła sobie, że zakochała się w nim samym. Długo była jego kochanką i muzą. Wreszcie została jego żoną. Życie Siergieja i Liny toczyło się na tle wielkich wydarzeń XX wieku. Obracali się wśród arystokratycznej bohemy, przyjaźnili z tak wielkimi jak Coco Chanel, Ernest Hemingway, Charlie Chaplin, Picasso, Ravel. Lina była utalentowaną śpiewaczką, jednak swoją karierę poświęciła dla Siergieja, największej swojej miłości. Ta kobieta mająca hiszpańskie korzenie po ojcu była nadzwyczaj piękna, niezwykle elegancka, ale przede wszystkim była bardzo inteligentna, mądra, władała kilkoma językami.
Pokochała Siergieja na dobre i na złe, na zawsze. I stała u jego boku do końca. Kiedy zdecydował się wyjechać do Związku Radzieckiego, nie wahała się. Pojechała razem z nim. Nie przestała go kochać nawet wówczas, kiedy zostawił ją i ich dzieci i związał się z dużo młodszą od siebie Mirą Mendelssohn. Wówczas oskarżona o szpiegostwo, torturowana na Łubiance, długo nie dała się złamać. Dopiero gdy zagrożono, że zostaną uwięzieni jej synowie, podpisała spreparowane, nieprawdziwe zeznania. Potem zaraz skazana na 20 lat do gułagu, ciężkich robót. Tam, żyjąc w gułagu, w warunkach urągających ludzkiej godności, wykonując pracę ponad siły, nie przestała kochać Siergieja. Wprost przeciwnie, ta miłość do niego właśnie podtrzymywała ją przy życiu. Miłość i duma z jego osiągnięć. Rosyjska namiętność to powieść poruszająca i wzruszająca, napisana pięknym językiem. Zazdrościłam Linie jej wystawnego życia u boku Siergieja, kontaktów z wielkimi tego świata. Chciałam ją ostrzec, znając historię przed wyjazdem do Związku Radzieckiego. Współczułam, kiedy Siergiej, nie mając z nią rozwodu, ożenił się z dużo młodszą od siebie Mirą Mendelssohn. Wreszcie cierpiałam razem z nią na Łubiance, gdzie była torturowana, i w gułagu, gdy była poniżana. Rosyjska namiętność to nie tyle historia życia wielkiego rosyjskiego kompozytora. To przede wszystkim opowieść o bardzo silnej kobiecie, o kobiecie, która pokochała raz, na zawsze. Książka, która budzi różnorakie emocje. Od zachwytu, uniesienia, poprzez zgrozę i niedowierzenie. Te emocje nie pozostają po odłożeniu, nie zostają uwolnione z chwilą przeczytania książki. Jeszcze długo po odłożeniu jej trzymają, nie potrafią, nie pozwolą zapomnieć o sobie. Rosyjska namiętność. Książka, którą warto przeczytać. I taka myśl z tej książki, aby żyć szczęśliwie, żyjmy niepozornie.
Dziś, jak w każdy piątek, program Fighters. Zapraszamy na premierowy odcinek, w którym gośćmi Mariusza Serafina są Krzysztof Wiłkomirski, trener judo, oraz Paweł Nastula, złoty medalista olimpijski z Atlanty, dwukrotny mistrz świata, trzykrotny mistrz Europy, trzynastokrotny mistrz Polski w judo.
Paweł Nastula, Krzysztof Wiłkomirskiego również. Witam serdecznie panowie, witam telewizji, swojej telewizji regionalnej, witam telewizów telewizji Zebra.
Premiera programu na naszej antenie o godzinie 17:45.
Szanowni, Owocki MMA.
Restauracja La Spezia. Świetna lokalizacja, nowoczesne wnętrza i różnorodne menu. Serwujemy pyszne dania z grilla, steki wołowe, kurczak, sery, do tego znakomite dodatki i sosy. Kuchnię włoską, makarony, przystawki, ponad 30 rodzajów pizzy. Polecamy burgery z soczystej, pysznej wołowiny. A dla najmłodszych mamy specjalne menu i kącik zabaw. Organizujemy catering, imprezy okolicznościowe, posiadamy prywatny VIP room z tarasem. Restauracja La Spezia, ulica Sandomierska 1. Zdrowo i ze smakiem.
Inwestor osiedla Leśniczówka zaprasza w każdy piątek od godziny 9 do 15 na dni otwarte na budowie. Osiedle Leśniczówka to miejsce idealne dla Ciebie i Twoich bliskich. Wysoka jakość, przestronne wnętrza z tarasami lub balkonami oraz darmowymi komórkami lokatorskimi. Pozwól nam spełnić swoje marzenie. Pozwól nam spełnić Twoje marzenie. Uwaga! Wybrane mieszkania objęte są bardzo atrakcyjną promocją. Więcej informacji na www.osiedlelesniczowka.pl.
W sobotę w Radomiu upalnie, ale synoptycy ostrzegają również przed burzami, na termometrach do 29 stopni. W niedzielę wciąż gorąco i bez opadów, ciśnienie bez zmian. W poniedziałek słonecznie i gorąco do 29 stopni, ciśnienie delikatnie w górę, biomet będzie korzystny.